Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.
Dziś w programie Pomysły na spółdzielnie w Żorach. Dni Ekonomii Społecznej w Rybniku.
Pomysł na założenie pierwszej spółdzielni socjalnej w Żorach wziął się stąd, że kilka osób, którzy jakby zawodowo są związani z branżą I T, w pewnym momencie swojego życia wyleciało z rynku pracy. W związku z tym, że Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej realizuje projekt spółdzielni socjalnych drugiej generacji, ta grupa złożyła wniosek ze swoim pomysłem. No i ten wniosek, jak się okazało, zyskał aprobatę komisji, która go oceniała.
Nad tego typu działalnością ja z kilkoma znajomymi myśleliśmy już od jakiegoś pół roku przynajmniej. Było wiele na początku pomysłów, czy będzie to działalność gospodarcza, jakaś spółka. W końcu okazało się, że spółdzielnia będzie najlepszym wyjściem, bo tam możemy dostać tylko takie dofinansowanie, które może sprostać temu, temu wyzwaniu, jakim jest obsługa I T, hosting i tak dalej. To jest bardzo drogi sprzęt, no, którego za żadną inne dofinansowanie byśmy nie mogli kupić. W trakcie tego pół roku już y, chodziliśmy sami od drzwi do drzwi do firm i pytaliśmy się, jest zapotrzebowanie na tego typu usługi. Mamy kilka firm chętnych do współpracy.
Myślę, że w Żorach, nie tylko w Żorach, ale w tej części południowej województwa, to jest znakomity rynek na to, żeby można było rozwinąć działalność w branży I T. Właściwie wszystkie firmy, które funkcjonują na jakimś tam przyzwoitym poziomie, potrzebują informatyka do obsługi. Jest dla firm wygodniej, kiedy mogą sobie skorzystać z usług zewnętrznych w tak zwanym outsourcingu, więc my, mam wrażenie, że doskonale się w ten rynek tutaj wpasowujemy. Sławku, mamy dobre wieści, to znaczy remont się toczy, w związku z czym ewakuujemy się od naszego obecnego gospodarza.
Okej. Czy elektryka tam jest gotowa już w tym drugim biurze?
Elektryczność tam już jest prawie że skończona, pomieszczenia po prawej stronie były wcześniej, a pomieszczenia po lewej stronie, tam nie było potrzeby wymiany kabli i tam zostały tylko zdemontowane gniazdka, założone nowe włączniki i tak dalej, i tak dalej. Posprawdzana cała instalacja elektryczna i jest to podpięte do jednej szafy i generalnie ma działać.
Biorąc pod uwagę, że jest to grono moich znajomych, po konsultacji stwierdziliśmy, że dobrym pomysłem będzie zawrzeć od razu współpracę z moją firmą, która już na, na rynku troszeczkę istnieje, bo istnieje od dwa tysiące czwartego roku. Postanowiliśmy wykorzystać markę, której ja używam, postanowiliśmy tak nazwać też spółdzielnię. Ja zyskuję na tym, że dostanę wykwalifikowanych pracowników, będę mógł ich wykorzystać do pracy, a oni będą mieli oczywiście już pracę, czyli będą mieli kontrahentów, których ja dotychczas obsługiwałem. Będziemy mogli w tym, mogli, w tym momencie mogli poszerzyć zakres pracy i zdobyć więcej klientów.
Mam wrażenie, że to jest dobry moment na to, żeby pokazywać, że, że spółdzielnia socjalna to nie jest wyciąganie ręki o pieniądze za nic, tylko to jest świadczenie usług na przyzwoitym poziomie, profesjonalne, przez osoby, które są jakby doskonale do tego przygotowane. Pokażemy jakością wykonywania usług, że nas warto polecać innym i że to, co my będziemy robili, będzie na bardzo wysokim poziomie. Druga ze spółdzielni, którą mamy w planie, aby w Żorach powstała, będzie to spółdzielnia osób prawnych, gdzie założycielami będą miasto Żory, Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej, przynajmniej taki jest pomysł, i jedna z organizacji pozarządowych żorskich, to jeszcze nie jest określone, która. Pierwszą taką działalnością, którą chcemy rozpocząć, to będzie pralnia, dlatego że rynek żorski tutaj jest na tyle chłonny takich usług, których nie ma jeszcze w chwili obecnej w realizacji na miejscu, że jest to taki rodzaj działalności, z którą ta spółdzielnia sobie, myślę, bez większego problemu poradzi, a jednocześnie zapewni kobietom powyżej czterdziestego piątego roku życia e, jakiś rodzaj e, możliwości aktywizacji zawodowej.
Mamy zarejestrowanych tysiąc dwieście osób bezrobotnych, w większości to są kobiety, więc szczególnie chodzi nam o miejsca pracy dla kobiet, bo im jest znacznie trudniej znaleźć u nas na żorskim rynku pracy. Przepisy ustawy o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy przewidują dotacje dla osób chcących założyć spółdzielnię socjalną w wysokości czterystu procent przeciętnego wynagrodzenia. To jest kwota około dwunastu tysięcy, natomiast dla osób przystępujących do już istniejącej spółdzielni socjalnej około dziewięciu tysięcy, to jest trzysta procent przeciętnego wynagrodzenia za pracę.
Pani dyrektor, ja chciałbym porozmawiać na temat spółdzielni pracy, którą ma, której założycielem ma być miasto Żory i Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej i zapytać generalnie, jak będzie wyglądała procedura już po założeniu tej spółdzielni, jeżeli spółdzielnia już będzie miała osobowość prawną, jak ma wyglądać kwestia rekrutacji tych pracowników, czy Urząd Pracy może w tym pośredniczyć?
A proszę mi powiedzieć, jaki jest profil tej działalności?
To ma być pralnia, pralnia przemysłowa dla podmiotów miejskich generalnie.
Mhm. Czyli rozumiem, że Państwo już sami sobie we własnym zakresie założycie spółdzielnię socjalną, a jeżeli chodzi o Urząd Pracy, tutaj Państwo oczekujecie pomocy w rekrutacji osób, które znajdą zatrudnienie w tej spółdzielni socjalnej.
Generalnie tak.
Do tej pory zakładanie spółdzielni socjalnych nie cieszyło się zbyt dużą popularnością. Bardzo możliwe, że ludzie się boją tego rodzaju działalności ze względu na różne procedury prawne, które temu towarzyszą. Nie jest prostą rzeczą założenie spółdzielni samej w sobie. O wiele łatwiej jest założyć działalność gospodarczą, zarejestrować się w Urzędzie Miasta, otrzymać dotację z Powiatowego Urzędu Pracy i po prostu zacząć funkcjonować. Ale jeżeli mamy rozpoczynać działalność na skalę większą, gdzie dwadzieścia tysięcy, które Powiatowe Urzędy Pracy oferują jakby na dzień dobry, nie wystarcza, mam wrażenie, że spółdzielnia socjalna jest bardzo dobrym rozwiązaniem. A poza tym właśnie myślę, że siły, które stoją po stronie miasta Żory jako jednostki organizacyjnej i Stowarzyszenia Współpracy Regionalnej, które ma swoje doświadczenie w realizacji tego typu zadań, no myślę, że to jest bardzo fajny duet, który świetnie podoła temu tematowi.
Z pomysłem zwróciło się do nas Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej i mnie się pomysł od razu spodobał, bo w Żorach przede wszystkim jest problem z pracą dla kobiet. I o ile jeszcze młodsze kobiety sobie radzą, znajdują pracę w handlu, w usługach, to z paniami w starszym wieku jest naprawdę duży problem i dla nich jest mało ofert. Stąd też poszukujemy takiego rozwiązania, takiej spółdzielni, która przede wszystkim trafi na ten rynek.
Wiele osób się nas pyta, czy miasto się nie boi generalnie i, i czy my się nie boimy zakładać takiej spółdzielni jako niepopularnego podmiotu w sensie prawnym.
Ale czego? Ale ja myślę, że nie jest to duże ryzyko.
Mhm.
Myślę, że można podjąć takie ryzyko. Poza tym no, y, obiekty i tak będą miejskie, maszyny będą y, też miejskie, w końcu spółdzielnia będzie własnością miasta i, i stowarzyszenia, także ryzyko nie jest duże. Myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę, że pralnia sobie poradzi. W mieście jest tyle instytucji, które chętnie będą zlecały pranie, także ta spółdzielnia sobie da radę.
Mhm.
Pod nazwą Współpraca podmiotów ekonomii społecznej z samorządem jedenastego maja w Rybniku odbyły się ósme Dni Ekonomii Społecznej.
Podmioty tej, tej, tej naszej ekonomii społecznej to przecież fundacje, stowarzyszenia, spółdzielnie. Czasami my nawet tego nie definiujemy, czy, czy ci ludzie, ale oni działają w ramach ekonomii społecznej, jest ich bardzo dużo. One, co jest może dobre, wymykają się nieraz takiej formalizacji, działają sobie w, w terenie. My próbujemy właśnie w ramach tych ósmych dni ekonomii społecznej może to jakoś ogarnąć i podsunąć nowe pomysły, nowe rozwiązania tym liderom lokalnym.
Podczas spotkania w Rybniku przedstawiciele samorządów i organizacji pozarządowych rozmawiali między innymi o tworzeniu spółdzielni socjalnych drugiej generacji. Takie podmioty gospodarcze mogą wesprzeć samorządy w ograniczaniu bezrobocia na lokalnych rynkach pracy.
Miejsc w Polsce, które wspierają ludzi bezdomnych, najuboższych i chorych jest coraz więcej, ale jednak wciąż za mało. W domach prowadzonych najczęściej przez stowarzyszenia i fundacje ci ludzie otrzymują oprócz schronienia pomoc socjalną, medyczną i materialną. W kolejnym programie Rynek jest dla wszystkich z kamerą odwiedzimy Fundację Domy Wspólnoty Chleb Życia, która pomaga także młodym ludziom w zdobyciu wykształcenia i zawodu.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.